Wiosna, słońce, kwiaty rosną, kolejna wiosna, kwiaty rosną, mój wiek również. Czas zamienić bronzer na róż, ale spokojnie, nie rezygnuję z konturowania i modelowania twarzy. Wręcz przeciwnie, bo to właśnie od modelowania twarzy różem wszystko się zaczęło. Dziś pokażę Wam, jak niewielkim wysiłkiem można wyrzeźbić twarz i przy okazji dodać jej młodzieńczej świeżości. Na długo przed epoką Instagrama, FaceAppa oraz erą makijażystów celebrytów tworzył Way Bundy, wizażysta, artysta w swojej dziedzinie, znany z rzeźbienia i konturowania twarzy. Zdecydowanie wyprzedził swoje czasy i zrewolucjonizował makijaż, dodając twarzy trójwymiarowości, tylko i wyłącznie przy pomocy różu do policzków. Jego techniki projektowania twarzy, uwielbiane przez gwiazdy i fotografów, sprawiły, że stał się jednym z najbardziej znanych i najlepiej opłacanych wizażystów branży modowej swoich czasów. Jego wynagrodzenie za makijaż wynosiło dwa tysiące dolarów w latach siedemdziesiątych. Nic nie wiemy o tym, jakie były jego stawki po wydaniu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku pierwszej książki Designing Your Face. Ale ponieważ stała się bestsellerem, może to nawet lepiej, że nie wiemy, jak wzrosły. Do dziś jest inspiracją dla wielu wizażystów i wizażystek. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zasady, które stworzył, dały podwaliny pod współczesne trendy w makijażu. Jeżeli kochacie naturalny makijaż i wydobywanie tego, co najlepsze w strukturze kości, dzisiejszy odcinek jest dla Was. Najpierw trochę o różach. Gdzie nakładać? Róż nakładamy na linii kości policzkowych. Aby je zlokalizować, kładziemy kciuk na kości przy początku górnej linii ucha, a palec wskazujący przy skrzydełku nosa. Po przesunięciu palcem wskazującym w górę i w dół poczujecie kość policzkową. To właśnie tam aplikujemy wybrany przez siebie róż. Zaczynamy od skroni aż do policzków, tworząc kształt litery C. To da efekt uniesienia, złudzenie wyższych, ostrzejszych kości policzkowych. Wiem, że wiele z Was zaczyna od środka policzka, ale zaburza to kształt twarzy. Zróbcie to inaczej. Zaczynając od skroni, macie pewność, że zbyt duża ilość koloru nie skupi się na najszerszej części policzków, tylko tam, gdzie powinna być i wtedy wszystko zostanie równomiernie rozproszone i dopasuje się do naturalnej struktury kości. Way Bundy. Jak stosować? Kosmetyki w kamieniu najlepiej aplikować na cerę przygotowaną podkładem, a następnie utrwaloną pudrem transparentnym. W innym przypadku pojawią się nieestetyczne plamy.
W przypadku różu w kremie najlepiej nakładamy go bezpośrednio na podkład, który jest nieprzypudrowany i nakładamy go opuszkami palców lub pędzlem, a następnie delikatnie wklepujemy gąbeczką, która oczywiście musi być zwilżona. Róż w pudrze nakładamy pędzlem o ukośnie ściętej końcówce lub miotełką i nabieramy niewielką ilość i stopniowo dokładamy. Ta technika pozwala na najlepsze kontrolowanie procesu i uzyskanie takiej intensywności, na jakiej nam zależy. Jeżeli zależy Wam na bardzo intensywnym efekcie, uzyskacie go pędzlami o zaokrąglonym włosiu. Jaki kolor różu wybrać? Odcień naszej skóry ma ogromne znaczenie przy wyborze różu do policzków. Dla jasnej skóry często lepiej pasują pastelowe, różowe, brzoskwiniowe, a niekiedy nawet lekko liliowe odcienie. Oliwkowy odcień skóry doskonale wygląda, kiedy podkreślamy go brzoskwiniowym różem, natomiast nasycony, koralowy lub intensywnie różowy odcień kosmetyku będzie pasować osobom o ciemniejszej karnacji. Najbardziej uniwersalnym wyborem, który pasuje do każdej urody, niezależnie od karnacji i koloru włosów, będzie róż wpadający w odcienie brzoskwini, lekko różowego pomarańczu i koloru rose gold. Dla tych z Was, które są zainteresowane wszystkimi procesami, pokazuję wszystkie etapy makijażu. Zaczynam od podkładu, korektory, a jeżeli interesuje Was już sama aplikacja różu, to znajdźcie tą sekcję na osi czasu. To co, czas na praktykę. Do konturowania twarzy różem możecie wykorzystać niemal każdy kosmetyk tego typu, jaki tylko macie w swojej kosmetyczce. Najdelikatniejszy efekt uzyskacie produktem w kamieniu, najbardziej intensywny nakładając róż na mokro, czyli w kremie, a następnie utrwalając go różem w kamieniu. Pracując na produktach prasowanych, pamiętajcie, im bardziej zbity i zaokrąglony pędzel, tym bardziej efekt będzie intensywniejszy i precyzyjny. Jeżeli zależy Wam na subtelnym efekcie, wtedy pędzel musi być taki mniej zbity, to już od razu będziecie to widziały. Tutaj będzie bardziej to precyzyjne, mocne, intensywne. Tutaj będzie nam się tworzyła tylko taka mgiełka. Zanim przejdziemy do różu, oczywiście musimy najpierw przygotować sobie twarz podkładem i korektorem. Ale zanim zaczniemy to robić, oczywiście najpierw trzeba zadbać o pielęgnację. Nałóżcie na twarz tonik, serum, krem z filtrem. Ja już skórę mam przygotowaną, więc przejdę od razu do podkładu. Dziś wybrałam podkład Stars from the Stars. Jest to podkład o przedłużonym działaniu, taki półzastygający, ale daje na skórze e, świetne uczucie takiej lekkości. Jest naprawdę jak druga skóra, nawet przy skórach suchych daje uczucie komfortu. I wtłoczę go od razu gąbeczką. Oczywiście zwilżona. Na środku twarzy musi być produktu najwięcej. Im dalej, tym tego produktu ma być mniej, więc rozcieramy od środka i rozcieramy.
Szczególną uwagę trzeba zwrócić na te wszystkie trudno dostępne miejsca, czyli mhm, mhm. Zobaczcie, jaka cieniutka warstwa. Teraz użyję korektora i korektor będzie z tej samej marki, ale nie jest to odcinek sponsorowany. Sama kupiłam te kosmetyki, aby je wypróbować i świetnie mi się sprawdziły. Ten korektor, on niby jest nawilżający, ale on jest taki też długo utrzymujący się, więc dla mnie, gdzie mam bardzo suchą skórę, jest troszeczkę za bogaty, więc często mieszam go z tym delikatniejszym z Sephory. I dzisiaj też tak zrobimy. Ma bardzo ładny kolor, świetne krycie, długo się trzyma, więc został w mojej kosmetyczce. Do aplikacji korektora użyję pędzla Znam C jedenaście. Świetnie też sprawdza się do aplikacji cienia bazowego lub przypudrowywania tych trudno dostępnych miejsc. Od razu kupiłam kilka, był w świetnej ofercie cenowej piętnaście czy szesnaście złotych. Nie wiem, czy to jest cena regularna, czy była promocyjna, ale, ale wzięłam cały zapas. Zobaczcie, jaka piękna pigmentacja, mimo tego, że jest rozrzadzony troszeczkę tym z Sephory. No i tutaj dość wysoko i na całą powiekę górną. Cieniutka warstwa pod brwi. Zrobimy cały makijaż, zostanie nam tylko róż i wtedy zobaczycie, jaki to jest ważny element i jak zmienia makijaż, jak pięknie można wykonturować nim twarz. Leciutko dolna powieka. Tutaj w tej okolicy oka naprawdę im mniej, tym lepiej. Dlatego, że wszystko nam będzie się zbierało i naprawdę nie ma korektora, który nie będzie się zbierał. No po prostu trzeba by nic nie mówić, cały czas y, mieć taką sztywną twarz, a i tak nie wiem, czy to by pomogło. Więc po prostu małe ilości i koniecznie trzeba ten produkt utrwalić. Jeszcze delikatnie później użyjemy gąbki, aby to wszystko wtłoczyć, połączyć z podkładem. Ale naprawdę pędzelek jest świetny. Ja próbowałam wielu pędzelków. Do korektora nie byłam przekonana, a ten jest cudowny. Na środek. Zwróćcie uwagę na podkład, jak zastygł. Naprawdę przy skórach suchych nie ma potrzeby, żeby go utrwalać pudrem. Ja użyję oczywiście lekko pudru, ale to tylko i wyłącznie ze względu na to, aby dać taką poświatę lekkiego rozświetlenia, więc użyję takiego pudru rozświetlającego. Ale jeżeli zależałoby mi tylko i wyłącznie na utrwaleniu i zamknięciu jakby tej fazy kremowej, nie byłoby potrzeby, ponieważ skóra w ogóle się nie lepi. I wszystko wtłaczam gąbką.
Ale ten pędzelek naprawdę dał taki efekt, że mogłabym tego nie robić. Oczywiście korektor możecie też nakładać gąbeczką. Ja pokazuję Wam więcej możliwości. Puder rozświetlający, dość mocna drobinka z Claire Blanca. I do tego trochę rozświetlającego pudru znam, żeby delikatnie jednak te drobinki rozmyć, żeby nie było to aż tak bardzo błyszczące, bo ten produkt z, z Claire Blanca możecie stosować jako rozświetlacz. Ja go też zresztą tak stosuję, ale jeżeli chcę omieść tym całą twarz, no to jednak trochę będzie za mocny ten efekt, dlatego zmieszałam go z pudrem. Oczywiście są pudry, których no nie trzeba mieszać i są już gotowe i dają właśnie efekt taki subtelny. Jest to na pewno Botok z Claire, jest to na pewno mgła pudrowa z Paese. I myślę, że niedługo na rynku będzie jeszcze wiele innych podobnych produktów. Ja jednak staram się zawsze tak wykorzystywać kosmetyki, aby nie musieć mieć ich aż tak dużo. I mam nadzieję, że to docenicie i wasze kosmetyczki i budżety. Przejdziemy do makijażu oczu. Paleta z Affect. Piękne brązy. No i tutaj użyjemy jasnego brązu na całą powiekę. Dzisiaj nie skupiamy się na makijażu oczu. Dzisiaj będzie inna gwiazda. Górna powieka. Wychodzimy oczywiście poza załamanie. Patrzycie na wprost i blendujemy powyżej załamania. Nie przekraczamy granicy oka, aby nie robić smutnego oka. Ewentualnie ciągniemy w górę, jeżeli już chcecie je wyciągnąć. Leciutko na dolną i ciągniemy do góry. Tuszuję rzęsy. Użyję dzisiaj brązowego tuszu. Skoro dzisiaj róż i konturowanie różem, to to samo zrobimy na ustach. Użyję dwóch kolorów, jeden taki intensywniejszy i jeden bardziej delikatny, taki cukierkowy. I nimi wykonturuję usta. Ciemniejszy kolor użyję na zewnętrzną krawędź, użyję go jak konturówki. Wypełniam też tym kolorem zewnętrzne kąciki, a następnie jasny kolor nakładam na środek. Są to pomadki o przedłużonej trwałości, matowe.
Ich plusem na pewno jest to, że są długotrwałe, więc nie musicie się w ciągu dnia martwić o poprawki. No ale tutaj też są bardziej wymagające, ponieważ lubią się ważyć, lubią się zbierać. Sposobem, aby tego uniknąć, jest nakładanie ich cienką warstwą. Ok, teraz przechodzimy do różu. Zaczynamy konturowanie różem. Do tego użyję dwóch róży w ciemniejszym i jaśniejszym odcieniu oraz dwóch pędzelków. Do ciemniejszego użyję skośnego pędzla, a do jaśniejszego tego mniej precyzyjnego. Poniżej kości policzkowej nałożę ciemniejszy róż, który podkreśli rysy twarzy i uwydatni kości policzkowe. Zaczynam od zewnętrznej części i idę w kierunku nosa. Na szczyt wzdłuż kości policzkowych zaaplikuję dużym pędzlem jaśniejszy róż do policzków. Wszystko razem blenduję. Zmieszanie tych dwóch odcieni jest bardzo istotne, żeby nie było widać między nimi odcięcia, tylko żeby płynnie w siebie przechodziły. Następnym krokiem jest zaaplikowanie tego jaśniejszego różu na skronie, łuk brwiowy, linię żuchwy oraz podbródek. I wszystko delikatnie blendujemy pędzlem od pudru. Jaśniejszy róż nakładam jeszcze na łuk brwiowy i skronie, wyciągając je tak do góry. Linię żuchwy delikatnie omiatając i ociupinkę na brodę. Gotowe! Tak prezentuje się efekt finalny. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do wykonywania nowych makijaży i próbowania nowych rzeczy. Zachęcam Was do tego, abyście dzieliły się ze mną efektami swojej pracy, oznaczając mnie w mediach społecznościowych lub wyślijcie mi zdjęcia. Dziękuję Wam za poświęcenie czasu na obejrzenie tego odcinka. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, dajcie proszę kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki czemu ten materiał trafi do większej ilości osób, a ja będę mogła tworzyć dla Was jeszcze więcej treści. Już teraz bardzo Wam dziękuję za tak udzielone wsparcie. Jeżeli macie pytania, zadawajcie je w komentarzach. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia.